To tak. Zaraz za pierwszym pachołkiem w prawo, slalomem do końca. Gdzie są podwójne pachołki, to jest nawrót od prawej do lewej, później pomiędzy dwoma pachołkami. Bardzo istotne zatrzymanie między przednią a tylnią osią. Jak się zatrzymasz przed, to musisz dojechać, jak przejedziesz, to musisz się cofnąć, nie?
Mhm. Okej.
Za każdy potrącony, tudzież ominięty słupek 2 sekundy kary.
Dobra, te dwa ostatnie pachołki to z...
Pomiędzy.
Wiem, ale od tej strony zaczyna. Aha, bez znaczenia, tak?
Obojętnie, jak ci wygodniej.
Dobra.
Jak ci wygodniej.
Dobra.
No dobrze, stoisz, więc 3, 2, 1, lecisz. 22,58. Plus 2 sekundy, nie? Tak, jeszcze raz.
24,58. Dobra.
3, 2, 1, lecisz. 23,06. Taki w miarę.
Bez pachołka?
Bez pachołka.
No to zajebiście.
Bo teraz nic nie strąciłeś.
Nie, wszystko normalnie.
Nie, teraz wszystko okej był, nie? No.
Dobra. I to już koniec, tak?
Tak. No czekaj na wynik.
Dobra.